Ta karta może uratować życie. W przyszłym tygodniu w całej gminie rusza akcja przygotowana przez Krośnieńską Radę Seniorów. Zacznie się rozprowadzanie wśród starszych mieszkańców karty, która będzie bardzo ważna dla np. interweniujących ratowników medycznych.
Wyobraźmy sobie, że przyjeżdża do nas pogotowie. Jesteśmy sami w domu lub na ulicy. Z kim, od kogo ma zasięgnąć informację o naszym stanie zdrowia, to widać, ale o naszych chorobach, o naszych przypadłościach, jak my nie możemy złapać kontaktu z lekarzem czy z ratownikiem. Otóż opracowaliśmy taką właśnie kartę informacji medycznej.
Organizatorzy akcji przypominają, że bardzo ważne jest to, by osoba, która nie zna jeszcze swojej grupy krwi, ustaliła ją. Będzie to potrzebne do wpisania do karty.
Zapisujemy swoje dane, ale bardzo oszczędnie, zgodnie z zarządzeniem RODO. Jest to informacja krótka, dla każdego bardzo przystępna, a jeżeli ktoś nie będzie wiedział, jak ją wypełnić, no to rodzina, czy znajomi, czy w ogóle sąsiedzi pomogą. Jest tu tylko imię i nazwisko, to jest ważne, data wypełnienia, no i PESEL, którym się wszędzie posługujemy. A bardzo ważna jest grupa krwi i ciśnienie. Później tu mamy w drugim punkcie, jakby to powiedzieć, kontakt do najbliższego, czyli imię. Do kogo? Pokrewieństwo, czy to jest córka, syn, mąż, czy sąsiad, czy sąsiadka, no i numer telefonu.
Karta trafi do seniorów za pośrednictwem np. Stowarzyszeń czy też lekarzy.
Przeważnie emeryci, ludzie starsi zapisują się do różnego rodzaju organizacji, a ponadto kartę będzie miał każdy ratownik oraz wszyscy lekarze podstawowej opieki zdrowotnej, żeby każdy zainteresowany wiedział, co to jest za karta i do czego służy.
Po serwisie wyemitujemy pełną instrukcję wypełniania karty życia.